Hej, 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 cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Simsów czwórki. Dobry, powiedziałam, że czwórki, nie trójki, nie wiem, co chciałam powiedzieć, nieważne. Kolejny odcinek Simsów. Aha. Widzę, że tak się bawimy. <laughs> Nie, widzę, że już mi nie działają przyciski 1, 2, 3. Będę musiała tak zmieniać. Ale to jest po prostu <clears throat> przez złe uruchomienie gry przeze mnie i to tak czasami bywa. No ale nieważne. Co dzisiaj? Przeczytaj do końca 3 książki. No, o tym się zajmiemy za jakiś czas. Aha! Czyli ty zaraz idziesz do pracy. No ale przestań. Jest wtorek, prawda? Gdzie jest data? Jakaś data, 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 data. Tak, dzisiaj jest środa nawet. Super. Za chwilę idziesz do pracy i będzie awans kolejny. No dobra. To w sumie bez sensu, że teraz zaczęłam odcinek, a nie po pracy. No ale dobra, to ewentualnie <laughs> zrobię takie króciutkie cięcie, tak jak zawsze. Dobra, to ruszaj się. Cięcie. Witam ponownie. Niestety nie dostaliśmy awansu, co mnie bardzo smuci, no ale to trudno, nie będziemy się tym przejmować. Jesteś nieswoja. Dlaczego? Ponieważ jesteś wycieńczona i paskudne otoczenie masz, tak? No dobra, to w takim razie posprzątamy troszeczkę, wyłączymy to, bo to nam nie jest w ogóle potrzebne. Nie mam przyciszonej gry przypadkiem? Chyba nie, nie wydaje mi się, niczego nie zmieniałam. Nie, jest okej. Słuchajcie, to my sobie szybciutko pójdziemy spać. Tak dosłownie szybciutko, bo jutro mamy chyba wolny dzień. Nie, nie mamy. To nie pójdziemy szybko spać. Gotujemy? Nie. Nie, nie będziemy gotować. Spróbujemy czegoś, co już jest w lodówce. Albo nie, mam lepszy pomysł. Rozmawiaj z Aleksander. Dopiero wtedy zjemy. <laughs> No musimy porozmawiać z naszym ukochanym trochę. Aha, już sobie pogadaliście. No to całkiem dużo. Jezu, jak ona chodzi, Boże, Boże, jak ona chodzi. O Jezu, jaka ja zmęczona jestem. O matko, matko, matko. <laughs> Spokojnie, mała, jutro będziesz miała więcej energii. Jakoś ta muzyka mnie tutaj nie przekonuje. Będziemy chyba musieli sobie jakąś swoją wgrać, chociaż nie chciałabym tego robić, bo wiecie, prawa autorskie i tak dalej. Może te cyfry będą mi chodzić, nie? Zaraz, a może ja mam włączone? Cie. Jakoś to... Nie, dobra, <laughs> nie będzie tak działać. Będę się musiała te 20 minut przemęczyć na tym trybie. Takim o, takim...
A nie lubię tego robić, o Boże, to jest naprawdę bardzo irytujące. To co, idziemy na szybciutko spać. Rano się budzimy i zaczynamy pracować nad naszymi trzema książkami. Co do ślubu, który planuję już, ślubu Madison i Aleksandra, odbędzie się on za jakieś, nie wiem, 2 odcinki, 3. Nie chcę was skłamać, ale tak 2-3 odcinki będzie ślub. I szczerze mówiąc, mam ogromną, ogromną nadzieję, że Aleksander wniesie do naszej rodziny sporo forsy. Bo ta forsa się przyda. Dobra, jest druga. W sumie nie będę robić cięcia, bo to zaraz będzie 6 rano, zaraz ona wstanie. No ja jeszcze nie skończę gadać, ona już będzie happy w ogóle, tak? No, <laughs> no właśnie. Dobra, może nie jest happy, ale już wstała i to mi wystarczy. Zajmiemy się nią tak szybciutko. Boję się tych rachunków teraz, kurde, przez to radio. Ale trudno. Ciekawa jestem, czy jak weźmiemy czytaj coś. Czytaj, o tak. Igrzyska obżarstwa, Igrzyska śmierci, ha, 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 ha. Czytał ktoś? Czytał ktoś Igrzyska śmierci? Na pewno czytaliście albo oglądaliście chociaż. No i o czym ja mówiłam? O tym ślubie mówiłam za 3, 4, 3, 2, 3 odcinki, że dużo kasy ma wnieść, bo jeżeli nie, to nie wiem, chyba wezmę rozwód. <laughs> To takie typowe, masz mało kasy, biorę rozwód, nara. <laughs> Dobra, nieważne, nie zwracajcie na to uwagi. O. Słyszycie, jak nawalam w to? Nie działa. Na 10 do pracy oczywiście, okej. O super, jesteś pobudzona, no to fajnie, cieszę się z tego powodu bardzo. Czy ty tą książkę czytasz, czy ty co robisz? No. W postapokaliptycznym miejscu zostaje wybranych losowo 9 nastolatków. Mają opuścić swoje jaskinie i jeść do przejedzenia, następnie wyruszą na pola grozy, aby walczyć na śmierć i życie. Po to wszystko taka jest przyszłość. No to mi naprawdę zaleciało Igrzyskami Śmierci, no.
Vinasa.
Naprawdę. Czytaj. Jak ją złowić? Aha, dobra. Ciekawa jestem, czy zdążymy przeczytać, no ale dobra. Za godzinę. No, za godzinę to w sumie za dwie, bo możemy się tam spóźnić te 45 minut, czyli wyjść o 10:45 i nic nam się nie stanie, bo tak naprawdę zaczynamy tą pracę o 11:00. Dziękuję, Madison. To było bardzo miłe z twojej strony, wiesz? Po prostu olałaś to, że ci kazałam czytać książkę, sobie poszłaś do pracy. No super. W ogóle <clears throat> musimy się zająć troszeczkę tym ogródkiem, bo hu, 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 że tak powiem, troszeczkę nam zarósł, a to zbyt pięknie nie wygląda. I 19 już prawie jest i Madison wraca do domu. Co to jest? Zdziczałe. <laughs> Awans! Jej, mamy awans. Napisz wtyczkę na komputerze. Okej.
Możesz na przykład to... Pobierz próbkę? Tego nigdy nie robiłam. No ale przyznajcie, no mamy już 3000. To jest coś. O Jezu, jaki ten sim jest nieposłuchany. No ja normalnie nie wiem. Dobra, weź ten prysznic tak z mojej perspektywy, żebyś mi później, kurde, tego nie przerwała. O, super. Super, widzę, że tutaj ładnie się porobiło. Higiena głód załatwiona. Jeszcze energia, ale energia to tam... Aleksander! Aleksander! Cześć, kochanie! Cześć! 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 Powiedz mu cześć! Madison, no wyjdź spod tego prysznica, chodź tu. No, cześć, Aleksandrze. Wyjdziesz przez te drzwi w końcu? No, no, no. O, od razu się wyprostowała, jak do Aleksandra idzie. <laughs> Ale ty śmierdzisz, mała.
Wadida Khonshu?
Zerwij?
Alpha.
Nie. Narzekaj na problemy. I popraw, i nie popraw humor.
Wobi.
I zaproś na noc.
Ah, Zarps.
Aha. W takim razie nieważne.
Kumpina Umfra?
Oh, Dolphus Rabuda.
Chciałam zobaczyć, co ten Maxis dodał i mi to zniknęło za
Nibahana.
Arnaquap Dufa?
szybko.
Samba.
Zostanie u mnie na noc, zostanie u mnie na noc, zostanie u mnie na noc.
Fino Sabatne. Yaflo Trebe. Bushar Baradawi.
Ha, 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 zostanie u mnie na noc, zostanie u mnie na noc.
Often Dalopa.
Znaczy... <laughs> Nie, dzisiaj będzie bardzo grzecznie. Dzisiaj Madison będzie spała w łóżku, a Aleksander będzie spał na kanapie najprawdopodobniej, o ile w ogóle będzie spał, bo od tego zacznijmy, że Simowie, kiedy u kogoś nocują, to w ogóle nie chcą spać i chcą spędzić tą całą noc z tym drugim simem. A moi simowie tak wtedy idą spać, a oni siedzą sami i tam robią różne głupie rzeczy. Jak na przykład korzystanie z komputera, czego bardzo nie lubię. Ja nie lubię, jak ktoś korzysta z mojego komputera, a jak ktoś w Simsach korzysta z mojego komputera, to już w ogóle jestem wściekła. Co ty robisz? Czatujesz sobie, tak? Czatujesz sobie. Ciekawe z kim. Czyżbyś poznawał nową dziewczynę w internecie? <laughs> Nie, na pewno tego nie robię. Aleksander jest spoko. O Jezu, ile ty ten prysznic będziesz brała, no? Dziękuję. Coś jakoś? Aha, to są kwiatki, serio. A ja myślałam, że to są chwasty. O Boże. O Boże, no tego to się nie spodziewałam. Dobra, to w takim razie... Aha, już nie mamy jedzenia. O, widzieliście go, jak on przeszedł przez to?
O, jak ja nie lubię takich bugów. Podaj obiad? Nie. Gotuj. I co ugotujemy? Ugotujemy jajecznicę? Białe ciasto, makaron z serem, ale na przyjęcie. O, będzie 8 porcji, starczy na 3 dni. <laughs> To takie prawdziwe. Chociaż w sumie powinniśmy już ją położyć spać, jak ona jutro idzie. Jutro idzie na 10 do 19. No dobra, no to damy radę. Trzeba będzie tą wtyczkę napisać jak najszybciej. Ale to tym się zajmiemy w sobotę i w niedzielę. Osiąganiem tych umiejętności i tak dalej, i tak dalej. Teraz musimy się zająć naszymi potrzebami, które <clears throat> trzeba spełniać na bieżąco. Może jego ta kuchenka jest brzydka? O, jak ja będę miała kasę, jak ja ten dom urządzę, znaczy, <laughs> o, nie ten. Proszę was, nie będziemy tutaj mieszkać przecież. My będziemy mieszkać w willi, super. Aha, i jeszcze jedna rzecz, nadal nie usunęłam tego dachu. Wiem, to tak śmiesznie wygląda, no ale no, przykro mi. Nie chce mi się. I musimy się wybrać do tej krainy, ale do tej krainy... Dobra, to do tej krainy pójdziemy w następnym odcinku, bo ja sobie muszę obadać, jak tam wejść. W sensie, które wklikiwać, po prostu klikać, żeby dojść tam.
Oh.
O, jakie to słodziutkie było. A za 2-3 odcinki zrobimy ten ślub na pewno.
Swash Bucketsu. Bratza Skanza.
Czy wy jesteście zaręczeni, powiedz ty mi?
Torbo Emaza Ubim Skooma.
Nie cierpi dzieci.
Women Rushu.
Gorabani.
Nie jesteście zaręczeni.
Lagora.
Czy ja mogę coś takiego zrobić już? Czy to jest za wcześnie? Jest. Okej, to w takim razie mam już plan. Jak ja mam plan, tak wychodzą różne dziwne rzeczy. Zobaczymy, czy się zgodzi. No.
Vanu Marjama?
Wambasi? Yips. Slump Big.
O, jak to, jakie to słodkie. A, takie rzeczy tylko w Simsach.
Risla Kumbar.
Super, odłóż, odłóż.
Sanzibe Tuwabe. Amp Farmu.
No i żeby to hi, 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 hi zrobić pięknie, ładnie.
Ibahana.
No to nieprzyjazne, romantyczne, trzeba to
Rugi Payun. Orbitanahe. Tuma.
świętować.
Wisap.
Trzeba ten dzień <clears throat> dobrze zapamiętać. I może to być nawet i w taki sposób. Tylko pospiesz się, dziewczyno, bo to o 10 do pracy idziesz.
Denoy, please.
No. Ja mam wrażenie, że ta seria jest bardzo zboczona, bo w tamtym odcinku było, teraz jest, w następnym też pewnie będzie, a wcześniej nie było, bo nie znaleźliśmy Aleksandra. O Matko Boska, co tu się dzieje, co tu się dzieje, co tu się dzieje, co tu się dzieje. Właśnie, możecie mi powiedzieć, czy chcecie te Simsy troszeczkę częściej, bo one tak są raz na jakiś czas, w sumie tak jak każde, bo nie ma żadnej jakiejś rozpiski, ale jeżeli chcecie, to mogą być częściej niż teraz są. No teraz w sumie chyba... Dobra, już nie chcę was kłamać, nie wiem, ile było odcinków przez jaki czas, ale mogą być częściej. Tylko dajcie mi znać. Bo szczerze mówiąc, mi się bardzo fajnie gra w czwórkę i jakoś tak nie narzekam jak wszyscy, że basenów nie ma i tego, i tamtego. Dobra. O Jezu, wyłącz to radio. Poobserwujemy troszeczkę tego gościa. Zobaczymy, co on robi. No, poszedł sobie. Aha. Nie, nie poszedł. Chyba wyrzucił śmieci czy coś. To spoko. Jak to ostatnio czytałam komentarz, <laughs> który mnie po prostu rozbawił, że Alex <clears throat> po igraszkach poszedł ręce umyć. No to mnie po prostu rozwaliło, ja sama tego nie zauważyłam, ale dziewczyno, pozdrawiam cię za takie szczegóły, że zauważyłaś. <laughs> I tak nadaje się na męża w takim razie. <laughs> Która? 4:40, no już prawie. Jeszcze chwilka, ona się nawet nie wyśpi, no ale trudno. Najwyżej pójdzie głodna do pracy. Pff, co to za problem? Zje sobie w porze obiadowej. Nie, wiecie co? To naprawdę źle wygląda. Może nie tyle co źle, ale brzydko. A jakaś tam kasa zawsze z tego wpłynie, nie? No. O. Ciężko w to kliknąć. Czy można zmienić ten kolor jakoś? Wyposażenie rodziny. Mamy coś? <gasps> A skąd to? Aha. Ej, to ja muszę w tamtych spojrzeć. O Boże. To jest komputerowy dysk twardy. No dobra, ale to jest... Ale to jest dysk twardy, to nie jest komputer. Więc co? Zaraz zobaczymy, co możemy z tym zrobić. Włącz aurę emocjonalną? No zobaczymy, jaka to będzie aura, jak ona się obudzi. Ale ja bym chciała pokrycie terenu. O tak.
Super! Mogę to cofnąć? Dziękuję. A, jaka to jest trawa? To jest chyba ta trawa, nie? A zresztą... Aha. Tak teraz nie przesunę. O, super. Zróbmy to tak trochę, żeby tego nie było widać. Zaraz nałożymy jeszcze jakiś inny. Chociaż dobra. I tym trochę... O, ho, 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 ho. Dziewczyno, zaszalałaś, zaszalałaś. Ten jasny się nie nadaje. Jak fajnie, że za to się chyba nie płaci. No i bajka, od razu lepiej. O. Poprawmy troszeczkę. Okej. Co to jest? Usuwanie. Czyli, że co? Dobra, nie chcę wiedzieć, co zrobiłam. Nie chcę tego wiedzieć. Przełączmy sobie, okej. To co, mała, wstajemy, nie?
Ah.
Nie ma czasu na sen. Jej, zaręczona.
Lunya.
Jak fajnie, ale jesteś głodna. A tobie chce się siusiu, no super.
Ooks.
I co ja wam poradzę w takim razie? Nic wam nie poradzę. Weź... O, <laughs> tak. Musiała się zatrzymać w tych drzwiach i się zastanowić, po co ona idzie. Tak, typowa ona. Typowa mac. No ta piosenka mi się kojarzy z tym, z taką słońce świeci nad nami. No, znacie to. <laughs> Nie będę jej dalej tutaj wyć. Nie będę was tutaj Nieważne. Nieważne, co chciałam powiedzieć. Nie, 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 nie.
Yo.
<laughs> Widzicie, prawie udało nam się ogarnąć ją do stanu używalności. Wyłącz aurę emocjonalną. W ogóle nie wiem. A dobra, usiądź już tutaj. Usiądź z nim i rozmawiaj. Aha, no to pogadaliście. Pochwal strój.
Doba Harfin.
Zobaczcie, jak ten różowy jest.
Yumba.
Super.
Parsife Froben. Skooma Blondie.
Bardzo mi się to podoba. Ciekawa jestem,
Shabini Jabid. Chirp System.
co powie jego rodzina na ten ślub. No ale okej.
Shema Corbett.
Flish? Pando.
To już akurat nie nasz problem.
Septo. Tatsutuni. Oh, Tella Jim Whipsy.
Więcej, przyjazne,
Yalig? Varobi Muma?
romantyczne.
Oh, Zapponarf.
A jakie będą...
Ah.
Co? Wyznaj nieprzemijającą miłość. Okej, niech będzie. A jakie będą jaja, jak będziemy mieli dzieci? Ho, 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 ho.
Yalik Muma?
To będzie dopiero
Bepso.
Obatish.
Burma.
jazda po całości.
Brongi? DZ Bobna.
<laughs> Slufa Clave.
Nieważne.
Gelna Blash.
Tak, super ekstra, śmiejesz się <clears throat> jak hiena
Cool.
Siragua Pinar.
na pastowisku.
Fiziquabe.
Ah.
Na pastwisku, nie pastowisku.
Simze Chorib.
Aflin. Ayabo.
Powinnam czasami sięgnąć do słownika języka polskiego, bo mi brakuje czasami słów.
Quaz Nelcher. Lanja Shield. Plenze Sharg. Yivka Bumfroy.
A czasami je tak przekręcam, że masakra.
Falana Pitfall. Vivan.
Dobra, nie ma co. Idź ty sobie... O super, nawet poszedłeś. Idź ty sobie do domu, my musimy się tutaj ogarnąć przed pracą jeszcze. Wypadałoby się jeszcze jakoś tak strzemnąć czy coś. Masz w sumie jeszcze trochę wolnego czasu. Oj, trzeba będzie tą książkę skończyć czytać. To porywająca i tajemnicza opowieść o Lukasie Darku, niezwykle atrakcyjnym autorze, który ma do stracenia już tylko swój rozum, napisany przez przyszłego zdobywcę nagród Lukasa Darka. Aha, czyli sam o sobie napisał. Super. Jest to, ale chwileczkę, to przecież także imię głównego bohatera, to za zbieg okoliczności, ta. Mhm. Zbieg okoliczności. A ja jestem wróżką w Siedmiogóroraju. No co, może jestem? Skąd wiecie? Teraz będziecie hejtować. <laughs> No i znowu, <clears throat> zanim się obejrzymy, ona wróci z pracy. O, super szczęśliwa. Powinniśmy przestawić na pracę ciężko, oczywiście, żeby szybciutko zdobyła kolejny awans. Godzina 19 już niedługo nadejdzie. <laughs> Nie, nie będę robić cięcia, nie chce mi się, tak naprawdę nie chce mi się robić tych cięć, naprawdę nie chce mi się grzebać przy tym wszystkim. Dlatego po prostu poczekam, aż ona wróci z tej pracy. Ja mogę w tym momencie, nie wiem, mogę się rozejrzeć po okolicy. O! Naprawdę, nie zwracajcie na to uwagi. Fajny mają domek. Z tego domku pochodzi mąż <clears throat> mojej innej simki. Znaczy on już tutaj nie mieszka, no ale... O ciekawe... A nie, no przecież on już nie żyje. <laughs> Co to jest? Barbara Wiaderko, przyjaciółka, Marian Mazur, nie znam. Aleksander Ćwir, o cholera. No to tego się nie spodziewałam. Jeszcze mi psy za oknem szczekają. No pięknie, pięknie. Nie, nie będę wyjeżdżać. O, tory. A kiedyś widziałam, jak pociąg jechał. Co to jest? Nie wiem. Nie. Oddalę, teraz oddalę, ale to... Nie, nie będę oddalać, bo przecież będziemy się wczytywać 2 godziny przy nagrywaniu. A tego nie chcę. No jeszcze trochę i wróci. Możemy sobie na simów popatrzeć. O, jak podlewają pięknie wszystkie roślinki.
Darnell.
<laughs> A my przyjdziemy i pozbieramy. <laughs> Ale to by było wredne.
Namil.
Ej, tutaj nie ma naszego Aleksandra już. I co on poszedł? A co to jest? Co to jest? Czy to jest? Nie. Już myślałam, że to jest któryś z moich simów. Bym się troszeczkę chyba zirytowała. <laughs> Moi simowie mają siedzieć w domu, a nie chodzić po jakichś ogródkach i podlewać. Co to jest? Aha. Jolanta, Jolancia, Barbarka. Dobra, wróciła do domciu. Super. <sighs> Tylko 400, no ale trudno. Co my mamy? Musimy na pewno skończyć czytać tę książkę.
Neeb.
Okej. Jak skończymy ją czytać, będziemy mieli tylko jedną do przeczytania. A mózgowiec na pewno się przyda. Szczególnie, że to jest dopiero pierwszy poziom, że tak powiem, no ale jak osiągniemy mózgowca, to będzie super. Ktoś dzwoni. No oczywiście, kochanie, że możesz przyjść. Oczywiście, że możesz przyjść do mnie. Bardzo się ucieszę, kiedy mnie odwiedzisz. O, już jesteś, o Boże. To musi być miłość. To naprawdę musi być miłość, że on tak biegnie, tak na paluszkach biegnie do swojej ukochanej i dzwoni. Mogę przyjść, możesz. No i już jestem w 5 minutach.
Nabakuzif? Ha, Pink.
Aha! No to ja źle kliknęłam. No dobra, no to skoro już będzie na noc, to możemy opowiedzieć mu śmieszną historię. <laughs> Nie, dzisiaj niczego nie będziemy robić, bo za dużo to niezdrowo, że tak powiem. Niech on się zajmie sobą, a my się zajmiemy sobą, skoro już go zaprosiliśmy przypadkiem, to niech zostanie, przecież go nie wyproszę teraz, bo tak trochę głupio. Przestań z nim rozmawiać, dziewczyno. Nie ma czasu na to. No i bajka. O, i teraz czytaj tą książkę. Tak, tak szybko jakoś. Mogę prosić? Przeczytałaś czy nie? O! Przyciski działają! Boże, przyciski działają! O Boże, jestem szczęśliwa, jestem w raju. Nie. Najpierw tutaj, do łazienki. Potem spać. O ja, jestem w raju. Szkoda, że na sam koniec odcinka zaczęły działać, no ale... <laughs> Nie będziesz tańczył. Czy on pójdzie spać z nami? Nie, szkoda. Już miałam taką cichutką nadzieję, że położy się obok i pójdzie spać, ale... Ej, nie czytaj mojej książki, bo mi kurde wyniesiesz ten. Wyjmiesz zakładkę, nie będę wiedziała, gdzie skończę. Dobra. W takim razie O, w ten sposób chciałam to zrobić. Potrzeby. I lecimy do 6 rano. A jutro jak to jest? Jak to jest? Jak to jest? Jak to jest? Jutro nie pracujesz, nie? Nie. No przeskocz na sobotę. Okej, mamy 2 dni wolnego. O Boże, te 2 dni wolnego zostawimy już na ostatni odcinek. Znaczy, o Boże, jaki ostatni? Następny. I tam troszeczkę się pouczymy, jakieś tam duperelki. Odwiedzimy na pewno tą super ekstra kolorową krainę. Pójdziemy tam sami, ja sobie zobaczę, co tam można zrobić, bo ja tylko do niej weszłam i wyszłam. Na pewno coś tam można robić, bo tak to bez sensu by chyba nie dawali jakiejś krainy, prawda? Tak więc poczytam, co tam można zrobić, ewentualnie wy sami możecie mi napisać, wtedy oszczędzicie <laughs> mi czasu i będzie szybciej odcinek, bo mi się oczywiście nie będzie chciało tego szukać, no ale dobra. Oczywiście trzeba wyłączyć, bo przecież niedobry Alex cały czas by słuchał muzyki. Ciekawe sobie, czy mogłabym mu zmienić imię. Bo tak Aleksander, Madi, by było Alex i Madi, tak fajnie. Dobra. To co, ja kończę. No, ja kończę. <laughs> Widzimy się w kolejnym odcinku. Kiedy będzie? Nie powiem wam. Już niedługo na pewno, bo ostatnio mam taką jakąś dziwną <clears throat> obsesję na punkcie nagrywania. No, pewnie zauważyliście, że codziennie prawie jest jakiś odcinek, tak więc wow, co ta Lotta. O Boże, jakbym miała szybszy internet, to byłyby 2 odcinki dziennie. To naprawdę to już przesada jak dla mnie. Ale okej, dobra, ja się z wami żegnam. Ludzie, nie zapomnijcie o takich stronach jak Ask.fm i facebook.com/ bla bla bla. Wiecie, o co chodzi, wszystko macie w opisie filmu, wszystkie linki tam duperele, wiecie, o co chodzi. Możecie pisać komentarz, o Jezu. Możecie pisać komentarze, możecie lajkować, możecie nic nie robić, możecie tylko oglądać. Rób ta, co chce ta, jak to kiedyś ktoś mądry powiedział. Chyba Ferdek Kiepski. <laughs> Trzymajcie się do następnego odcinka i cześć!